Wi- wi- witam cię, drogi widzu, no. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie, ja jestem Kirox. Dzisiaj jest szósty albo siódmy, nie pamiętam dokładnie, odcinek z Q and A. E, będę sobie stał, to jest mój pokój, w ogóle nie wiem, czy pamiętacie mój pokój. Jakoś tam w jakimś tam odcinku bodajże to było chyba jeszcze y, w drugim odcinku z serii Skywars, e, od zera do bohatera oczywiście. I był jakiś tam mój pokój, może mogliście sobie widzieć. Dobrze, bez e, pierdzielenia głupot. Dzisiaj będziemy sobie e, czytali komentarze, tutaj mam na telefonie. Właściwie czytali, no odpowiadali, jak to na Q and A przystało robić. Będziemy sobie czytać komentarze, Komen-, ko-, komentarze. Wiecie z czego? Wiecie z czego? Wiecie? O z tego. O z tego postu będziemy czytać komentarze. Oczywiście Facebook w opisie. Oczywiście e, tam na Facebooku możecie znaleźć bardzo fajne, rewelacyjne, przefenomenalne, e, jakie tam jeszcze? E, moje i ogólnie zawaliste posty. No i ja, ja zapraszam, no ja zapraszam, nie?
I'm not sure if she's coming home.
Śmierdzisz. E, według mnie Żaneta, e, Żaneta droga, to nie podchodzi pod e, Q and A, a więc proszę nie pisać takich komentarzy. Do, dobrze? Pro, proszę takich komentarzy mi tutaj nie, nie pisać. Będzie nowa seria. Człowieku, ja jeszcze nie skończyłem, ja jeszcze, ja, ja jeszcze nie skończyłem jednej serii, którą zacząłem już rok temu. Nie skończyłem jej. Halo, halo. Ty nędzny, nic nie warty youtuberze. Mowa o mnie, no bo w sumie S K K F jest popularny i J. Dabrowski też, to, to nie. Zamierzasz wrzucać częściej filmy i masz jakieś plany na se-, inne serie z innych gier, na przykład G T A, G T A to jest V, Far Cry cztery, K, Forest i typy. Cieplutko pozdrawiam twój war-, twój wartość, wit, twój wartościowy widz oczywiście, nie żebym mnie krytykował, nie wyzywa mnie i to ja właśnie szanuję was, to ja uwielbiam, jak wy mnie nie krytykujecie, jak wy mnie szanujecie, ja was oczywiście też, moje kochane głupki, szanuję. Nie żeby coś, no bo przecież no, kto nie szanuje widzów, no to, to, to nie powinien mieć tych widzów, nie? Szmaty zasrane, kurde, będą mnie wyzywać w odcinkach. Pedały. Skąd pomysł na nick Kirox? Pozdrawiam! Może byś w końcu nauczył się oglądać wszystkie fa-, materiały w fra-, w... Kiedy Minecraft? To pytanie już od stuleci jest zadawane, e, wszystkim minecraftowym youtuberom. E, Minecraft będzie, kiedy będzie. Może ja pamiętam, kiedyś było coś takiego, że ludzie właśnie w taki sposób odpo-, odpowiadali, nie? E, widz się pytał, kiedy Minecraft? Będzie, kiedy będzie. Ile masz lat? siedemnaście ma. No ja, ja nie wi-, widzicie, to jest tak, że, że ja nie muszę prowadzić tutaj Q and A, bo widzowie, ja mam tak zawalistych, tak prze-, że oni sami umieją odpowiedzieć za mnie. Czy jestem fajny? Bartek, Bartek, posłuchaj. Bartek, Bartek, posłuchaj mnie. Posłuchaj mnie. Co, co ty sobie wyobrażasz? Co, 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 stary, co to za pytanie zadajesz? Pomyśl, przed zadaniem pytania pomyśl, jak za, zanim wciśnę enter, pomyśl, co ty piszesz, człowieku, do internetu. Wszystko, co trafia do internetu jest, to, to nie jest tak, że nie jesteś konsekwentny. Wszystko, co napiszesz i powiesz, zawsze wszystko Wszystko ma znaczenie, nie, nie pójdziesz do sądu, pójdziesz siedzieć, człowieku, wiesz? No może troszeczkę jesteś, no ale... To tak w tajemnicy, nie? Jak coś to... Coś to cichutko, dobra, cichutko. Ile miałeś lat, jak zacząłeś nagrywać? Właściwie ja zacząłem nagrywać już od najmłodszych lat, e, nagrywałem mm, swój e, poród, jak jeszcze byłem w brzuszku mamy. Ja już wtedy miałem e, oczywiście aparat, zaraz wam pokażę nawet jaki. To był mój pierwszy... No nie, to mi się leczy dawno. No tak. To był mój pierwszy... Może inaczej. Teraz mamy unboxing pączka i konfrontację. Zobaczymy, jaki on jest dobry. To jest pączek firmy Kirox. Mhm. Czekaj, ja tylko dokończę. No weź wciśnij już w końcu ten przycisk, co? Mam ci zdjęcie zrobić? Nie, ja się nie chwalę moim <laughs> aparatem, który... Jeśli ktoś, yy, jeśli ktoś widzi, to zauważy, że te kółko nie jest kółkiem tak naprawdę. Postanowiłem, że na odcinku... O, halo, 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 patrzcie, tutaj jest Snapchat. Macie, kamerką nagrywam, żeby miał. Postanowiłem, że na odcinku oczywiście pozdrowię wszystkich snapowiczów, więc pozdrawiam. Tutaj proszę bardzo, nagrywam sobie moją kamerką przy Full H D. Oczywiście mój snap wyświetla się wam o tutaj, gdzieś, gdzieś tutaj. Wszystko możecie zapraszać, kurde, ja cię przyjmę, nie? Swoją drogą piszcie, czy chcecie jakieś takie otwieranie snapów na odcinka, na tym odcinku. Ile miałeś dziewczyn? YouTube jest twoją pasją, czy tylko hobby? Spotkałeś kiedyś widza, widzkę na ulicy? Dobrze, najpierw yy, odpowiadając na pierwsze pytanie. W pewnym momencie stało się to moją taką, powiedzmy, chociaż pasja i hobby, bo to, to jest takie, są takie, że to można oczywiście wszystko powiązać, bo według mnie pasja i hobby to jest to samo. Pasja to jest takie powołanie do robienia czegoś, a hobby to jest robisz coś, bo to lubisz. No dobra, tutaj oczywiście można sobie tak powiedzieć, em, możemy się tutaj kłócić w tym wy- wypadku, ale jednak mi się wydaje, że to, co ja robię, to jest moje hobby, które się przerodziło później w pasję. Pasję oczywiście przez dolar, <laughs> nie myślcie sobie, wy ty małe skurczybyczki, nie, nie, nie myślcie sobie. No tak serio, tak, spotkałem widza ostatnio, przyszła do mnie taka, podeszła, przyszła do domu, przyszła do mnie, na kolana usiadła i <laughs> chodźmy zróbmy zdjęcie, zróbmy. Nie. Podeszła kiedyś do mnie, w sumie nie jeden widz do mnie podszedł, tak, kiedyś robiłem z moim tutaj serdecznym już nie przyjacielem. E, robiłem oczywiście spotkanie sobie tutaj w miast, w mieście obok, oczywiście najlepsze, przewspaniałe miasto Ełk. Postanowiłem, że oczywiście zrobimy sobie taki hehe meetup i nagramy sobie dwa odcinki, w sumie to też, jak ktoś oglądał Whisper Challenge z, z, no to widzieliście z Dziarnosiem, a z kim innym, no kurde, no. To tam e, właśnie spotkałem też koło kilku widzów, tam wiadomo, że to byli bardziej też jego widzowie, więc oni mi nawet nie widzieli, kim ja jestem, ale jak ja się przypamiętam, zdjęcie zrobię, nie?
W sumie to nie ukrywam, ale tak mogło być, nie? Cichu, cichutko. Nie, no i spotkałem oczywiście teraz ostatnio też po moim mieście sobie chodzę z dziewczyną, tutaj patrzę, podchodzi, o, cześć, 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 no, cześć, cześć. I ja tutaj zdjęcie zrobię, to ja podchodzę, no to daj, słuchaj, ja wezmę telefonem swoim zrobię, to nie będzie. Bierzemy telefon, halo, halo, to nic tak robi, halo, a co możemy zrobić? Podchodzę i... Słabe światło. Halo, halo! No i podchodzę, oczywiście tutaj mój widz obok mnie. No dobra, no nie mam widzów tak naprawdę. Dobrze, e, może tak. Istnieje takie coś jak Instagram, w tym odcinku naprawdę bardzo dużo rzeczy takich społecznościowych, tak, o social media dużo gadałem, więc sorry za to też, bo mogło wam to się nie podobać. Zresztą co mnie to obchodzi, macie to oglądać filmy, łapkować je, nie? Na moim Instagramie wstawiłem też podobny post, gdzie właśnie, teraz wbiję sobie na niego, i gdzie y, mogliście pisać na przykład y, mm, ten, nie? No pytania też, nie? Nie było ich dużo, właśnie dlatego możecie wbijać na mojego Instagrama, jest zaraz siedemset obserwatorów. Tam postaram się zrobić za jakiś czas tylko i wyłącznie Q and A instagramowe, później jakieś może snapowe, później może coś. Zresztą zobaczycie. Też jeszcze zrobię filmik za niedługo o Orange Video Fest, więc możecie się spodziewać go tutaj na dniach. Yy, co do tego, jest kilka pytań i postaram się w sumie na nie odpowiedzieć, bo dlaczego by nie. Zrobisz odcinek z gotowania. Po pierwsze, moja droga przyjaciółko Adda, yy, powiem ci tak szczerze, ja nie umiem gotować. Teraz to powinny być murzyny. Znaczy z tym gotowaniem to mnie ciężko, bo ja na przykład mogę sobie jajecznicę co najwyżej zrobić. Oczywiście nie myślcie sobie, nie z moich... Z lodówki jajek oczywiście, nie z moich. Kiedy masz urodziny? Właśnie, co do urodzin, w tym miesiącu będę miał urodziny, dwudziestego drugiego czerwca. Więc jeśli chcesz, to możesz mi wysłać... Nie możesz mi nic wysłać, bo tak naprawdę nie mam żadnej skrytki pocztowej, więc no niestety nie. Ale zawsze możesz mi napisać życzenia na urodziny na Facebooku i zostawić łapkę pod wszystkimi filmami i się pochwalić tym może wszystkim znajomym, że oglądasz takiego zawalistego youtubera jak jdabrowsky, S K K F, na przykład, nie, tam narf, czy jakiś inny youtuberzy dziarność. Jest coś, czego bałeś się od dziecka. Właściwie to jest, nad odpowiedzią musiałbym się dłużej zastanowić. Także kończymy dzisiejszy odcinek. Nie no, nie kończymy. Nie no, jeszcze chwilkę, prawda, jeszcze chwilkę. Poczekajcie, nie no, jeszcze chwilkę. Odpowiem na to pytanie i będziemy kończyli. Dobra, dobra, okej, dobra, spoko, okej. Instagram, Kirox. Często bałem się, w sumie od małego i do dzisiaj tak mam, opinii ludzi. Bardzo bałem się tego, że yy, kiedy ja wyjdę na przykład yy, zakładając czapkę na dwór, na przykład taką jak teraz mam, to moi rówieśnicy, moi towarzysze zaczną mnie wyśmiewać przez to, że ej, ty wyglądasz inaczej, jak tak możesz wyglądać inaczej, czapkę nosisz. Czy wiecie, to czapkę to akurat teraz jakbym miał znosi- ją nosić, Janosik, miał nosić bym czapkę teraz właśnie i tak włosy, tak jak teraz, no powiedzmy, że inaczej troszeczkę wyglądać, to właśnie mi by było trudno kiedyś wyjść tak na ulicę, no z czym do ludzi, nie, tak jak to mówią. Bardzo bałem się opinii innych, e, opinia ludzi innych, to było coś takiego, że na zasadzie kiedy człowiek powiedział mi coś miłego na początek, to ja powiedziałem, o jak fajnie, miłego coś mi powiedział i znalazła się osoba, która powiedziała mi coś złego, to Ta osoba, która powiedziała coś złego, zdemotywowała mnie tym bardziej, niż zmotywowała ta osoba, która powiedziała coś miłego. Nie wiem, czy ogarnęliście, co powiedziałem właśnie. No i prawda jest taka, że no trudno, tak, że w tym momencie to uległo troszeczkę zmianie i mam nadzieję, że ulegnie dalej. Staram się, tak, od kilku lat już nagrywam na YouTube i naprawdę to się poprawiło. Mm, dobra, ale wiecie co? Jeśli macie kompleksy, pamiętajcie, że to wszystko to siedzi w waszych głowach, wszystko możecie pomyśleć sobie, że tak naprawdę to, to, to kompleksy pojawiają się od tego, że porównujecie się do innych osób. Ale żeby nie kończyć takim troszeczkę, a ja wiem, pesymistycznym, mało optymistycz-, op-, mało optymistycznym e, zakończeniu, tak, nie zrobimy takiego zakończenia, muszę wam powiedzieć, że w sumie to Minecraft. <laughs>